Miło się słucha, prawda? Świadectwa takie są zawsze bardzo dobre. Nasza e, kochana siostra Halinka już oczywiście mówiła świadectwo. Mówiła czemu i czemu chce wziąć chrzest. E, to było, to było piękne. E, także e, nasza siostra kochana zdecydowała się, że nie chce brać chrztu sama i to jest też piękne świadectwo tego, że ona e, no myśli o, o, o wszystkich, a nie tylko o sobie. I to była piękna decyzja. E, za to dziękujemy. Naprawdę szanujemy, szanujemy. E, kochani, ja bardzo krótko, bo zaraz musimy wyjeżdżać, nie? <laughs> Zaraz musimy wyjeżdżać. Kochani, e, chciałbym dzisiaj powiedzieć parę słów. Otwórzmy Dzieje Apostolskie, drugi rozdział. Bo czasami można było się zastanowić, po co w ogóle to wszystko, co dzisiaj chcemy uczynić. Dlaczego? Dlaczego to jest takie ważne? Jak czasami rozmawia się z różnymi osobami, to tak naprawdę zastanawiam się, czy oni naprawdę wiedzą, czym jest zbawienie. Czym jest zbawienie, czym jest chrzest wodny. Dlatego, kiedy się modliłem o to, co mam dzisiaj powiedzieć, Duch Święty mnie tak bardzo mocno jakbyś nacisnął i mówi: powiedz podstawę. Przypomnij podstawę. Dzieje Apostolskie, drugi rozdział, od trzydziestego ósmego do czterdziestego. To jest sytuacja, kiedy Piotr po zesłaniu Ducha Świętego mówi do ludzi, którzy byli akurat w Jerozolimie. I kiedy oni się y, tak naprawdę zaczęli zastanawiać, co mamy zrobić teraz, w tej sytuacji, kiedy wiemy, że już nie możemy odwrócić naszej, naszej decyzji, tak? Bo Chrystus został ukrzyżowany. Co mamy zrobić, aby być zbawieni? zbawieni? I tutaj Apostoł Piotr mówi do nich takie słowa. A Piotr do nich: upamiętajcie się, niech się każdy z was da ochrzcić w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów waszych, a otrzymacie dar Ducha Świętego. Obietnica ta bowiem odnosi się do was i do dzieci waszych oraz do wszystkich, którzy są z dala, ilu ich Pan nasz powoła. Tu są trzy proste kroki osoby, która się nawraca. Pierwszy krok – upamiętanie, tak? Musimy wiedzieć, że musimy się upamiętać. Zawrócić z, z naszych złych dróg. Drugi – dać się ochrzcić. Tam jest słowo zanurzyć, tak? Baptizo. Chrzest został, jako słowo zostało wymyślone o wiele później. I dać się ochrzcić w Duchu Świętym. Dzisiaj chciałbym się skupić na tych dwóch rzeczach, czyli upamiętać się i co to znaczy chrzest wodny. Zbawienie. Zbawienie duszy, tak? Tak zwana soteria z greckiego. To oznacza zbawienie, wybawienie, ocalenie, zbawienie, ale nie tylko zbawienie duszy, w sensie duszy. Tak? Każdy z nas mówi, jestem zbawiony, mam nadzieję, tak? Ma tą pewność zbawienia, bo na tym polega zbawienie, kiedy w naszym sercu wiemy, że to jest pewne. Ale nie tylko oznacza to zbawienie duszy, ale zbawienie od choroby, wybawienie od niebezpieczeństwa, zbawienie od wszystkich okoliczności, tak? Nie chodzi, że złe okoliczności nie będą się zdarzać, ale wiemy, do kogo mamy się udać, żeby nas ocalił, tak? W Ewangelii Jana, piątym rozdziale. Dzisiaj będzie dużo wersetów, tak szybko. Piąty rozdział, dwudziesty czwarty werset.
Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto słucha słowa mego i wierzy temu, który mnie posłał, ma żywot wieczny i nie stanie przed sądem, lecz przyszedł, przeszedł z śmierci do żywota. Więc tu sam Chrystus potwierdza, tak naprawdę, kiedy uwierzysz we mnie, kiedy uwierzysz, to masz pewność zbawienia. Chrystus także mówił, nie z tego się cieszcie, że demony są wam podległe, tak? Ale cieszcie się, że wasze imiona są zapisane w Księdze Żywota. W innym fragmencie mówi, kto wierzy we mnie, choćby i umarł, żyć będzie. Tak? Efezjan, drugi rozdział. Ups. Ósmy werset. Albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę i to nie z was, Boży to dar, nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Jego bowiem dziełem jesteście stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, do których przeznaczył nas Bóg, abyśmy w nich chodzili. Kochani, to wszystko potwierdza jedną rzecz. Zbawienie nie jest z uczynków. Tak? Zbawienie nie jest automatyczne. W naszym społeczeństwie wielu wierzy w to, że dziecko urodzi się w rodzinie chrześcijańskiej, tak? I da się go ochrzcić, no to już będzie zbawiony, tak? Nie, tak się to nie dzieje, tak? Każdy z nas musi podjąć decyzję, ja chcę podążać za Chrystusem. A za, tym decy- za tą decyzją musi iść też działanie. I co to oznacza? Pamiętacie historię Nikodema? Nikodem w Ewangelii Jana, jeżeli nie czytaliście o nim, to Nikodem był człowiekiem, który był bardzo uczony. Bardzo uczony i przyszedł do Chrystusa w nocy I mówi takie słowo. A był człowiek z faryzeuszów imieniem Nikodem, dostojnik żydowski. Ten przyszedł do Jezusa w nocy i rzekł mu: Mistrzu, wiemy, że przyszedłeś od Boga jako nauczyciel. Nikt bowiem takich cudów czyni, czynić by nie mógł, jakie ty czynisz, jeśli Bóg by nie był z nim. Odpowiadając Jezus rzekł mu: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Rzekł mu Nikodem: Jakże się może człowiek narodzić, gdy jest stary? Czyż może powtórnie wejść do łona matki swojej i urodzić się? Odpowiedział Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Co się narodziło z ciała, ciałem jest, a co się narodziło z ducha, duchem jest. Kochani, tu są dwa, dwa narodzenia opisane, tak? Narodzenie z wody, czyli naturalne narodzenie. Mamy wśród nas położną, więc <laughs> mogłaby nam wyjaśnić, że to się dzieje z wodą. Sam to widziałem, wiem, tak to działa. <laughs> Ale kochani, właśnie o to chodzi, tak? Że tu mamy tu naturalne narodzenie. Ale nadchodzi dzień, w którym człowiek musi się na nowo narodzić. Co to oznacza? Kiedy Chrystus mówił do Nikodema, on mówił do osoby, która jest uczona. On dobrze wiedział, to, był, to była elita wśród faryzeuszów. To nie był byle faryzeusz, tak? Ale to, był, to była elita i oni tak naprawdę mieli świadomość, Żydzi, sześciu nowonarodzeń. Tak? Pierwsze nowonarodzenie, które robiło, działo się podczas, w momencie, kiedy ktoś chciał przejść na judaizm, tak? Chciał przejść na judaizm, tak naprawdę zanurzało się go w wodzie i stawał się nowym człowiekiem. Drugi to był, kiedy król stawał, był w, ogłaszany, to też zanurzało się go w wodzie i stawał się nowym człowiekiem, tak? Nowy król. I o tym oczywiście Nikodem tego nie, nie doświadczył, bo był Żydem. Ale kiedy chłopcy, u Żydów była tradycja, stawali się dorośli w wieku trzynastu lat, musieli prze-, przejść zanurzenie. I to Nikodem już wiedział, tak? Będzie się trochę streszczał. I były jeszcze Dwa takie właśnie przykłady, o których e, Nikodem mógłby wiedzieć, tak? Kiedy stawał się e, uczonym i przełożonym nad faryzeuszami, wtedy też e, był, było zanurzenie i było nowonarodzenie jakby, tak? Więc dlatego Chrystus się dziwi i mówi, ty tego nie wiesz? Ty tego nie wiesz, że trzeba się na nowo narodzić? Ale kochani, bardzo mocno trzeba podkreślić to, że, że Nikodem nie wiedział tego, bo on wiedział o Chrystusie, ale nie doświadczył osobistego spotkania. Tak jak my możemy chodzić do kościoła wiele lat. Możemy być członkiem zboru. Może nawet ktoś ci powie, musisz chodzić do tego kościoła, czy do takiego, czy do siakiego. Ale jeżeli nie ma tego momentu, w którym my mówimy, tak, ja powierzam moją drogę Chrystusowi. Tak, ja oddaję moje życie Chrystusowi, to to nic nie zmieni. Proste, nie? Wiem, że to jest podstawa, ale co to oznacza? Co to oznacza? To oznacza, że kiedy naradzamy się na nowo, w naszego ducha wchodzi Duch Boży. I co to, co to, co to zmienia? To sprawia, że zaczynamy mieć inne pragnienia. Tak? Zaczynamy mieć inne dążenia. To znaczy, że nie musimy się wysilać, żeby być miłymi. Bo to jest owoc Ducha Świętego, tak? To nie oznacza, że musimy wysilać się, żeby kochać. Bo to jest owoc Ducha Świętego, który działa w nas. Nie, ja nie muszę myśleć, ja muszę być miły dla tej osoby. Nie, ja po prostu jako chrześcijanin powinienem mieć to w sobie, że chcę być miły. Bo ja nic nie muszę, ja chcę. Tak? To określa i to, to sprawia, nowonarodzenie sprawia, że ja zaczynam inaczej myśleć o życiu. Zmienia się władca naszego życia. Tak? Władcą naszego życia staje się Pan Jezus Chrystus. I On teraz ustawia nasze życie. To On jest jakby tym, do którego się zwracamy, Boże, co ja mam zrobić?
Stąd ci taką sytuację. Panie, co ja mogę zrobić? Czy Ty chcesz, abym ja zajął się tym czy tamtym? Nasze apetyty w życiu się zmieniają. Powinny się zmieniać, tak? Ja się nie dziwię, że ludzie w świecie dążą do wszystkiego, co można, tak? I najbogatszy człowiek na, na ziemi powiedział kiedyś takie słowa. Nie pamiętam imienia, dlatego nie chcę kłamać. Ale powiedział słowa, kiedy się go spytano, kiedy jest się, kto, to jest, kto jest bogatą osobą? I on odpowiedział, nie wiem, jeszcze tam nie dotarłem. Bogatą osobą jest ten, który ma więcej niż ja. Kochani, ale kiedy poznajemy Chrystusa, to, to się zmienia, tak? Bo stajemy się w Chrystusie bogatymi ludźmi, tak? To On sprawia, że jesteśmy bogatymi, to On sprawia, że mamy wszystko, czego potrzebujemy, to On zabezpiecza nasze potrzeby emocjonalne, to On zabezpiecza nasze potrzeby kochania, miłości, akceptacji, chęci bycia lubianym. Te wszystkie rzeczy tak naprawdę zabezpiecza nam Pan. Jeżeli szukamy to dalej w świecie, to znaczy, że coś jest nie tak. Nowonarodzenie oznacza, że mój duch zmienia się. Ja nie chcę powiedzieć w żadnym wypadku, że cokolwiek z tych rzeczy jest złe, czy pieniążki, bo są potrzebne do życia, tak? Nie możemy powiedzieć, ja, jak chciałbym, aby chrześcijanie, wszyscy chrześcijanie byli najbogatsi. To tu nie chodzi, pieniądze nie są problemem. Problemem jest stan serca, który mówi, ja muszę, tak? Ja muszę więcej pracować, ja muszę zrobić tamto czy siamto. A nie to, że Panie, ja chcę się Tobie podobać, a jeżeli dasz mi więcej, to spoko, nie? Jest okej, nie? Ale to stan serca. Stan serca, który mówi, Boże, to i tak wszystko jest Twoje. Boże, co teraz? Co mam zrobić, żeby się Tobie podobać? Tak? Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi, tak? Że, że nie chodzi mi, żeby powiedzieć, nie, teraz musimy wszystko oddać, tak? Musimy wszystko oddać Panu. Powiedzieć, Boże, Ty tym zarządzaj. I to jest bardzo ważne.
Ale nasz styl życia się musi zmienić. Tak? Ja się nie dziwię, że ludzie w świecie pragną być z rodzinami. To jest wszystko, co oni robią. Po pracy, tak? Ale jako chrześcijanie musimy określić, co jest dla nas ważniejsze, tak? Co przekazujemy naszym dzieciom? Czy miłość do Pana? I pokazujemy swoim stylem życia, ja służę Panu. Czy pokazujemy, że ty, dziecko, jesteś dla mnie najważniejsze? I oczywiście ja nie chcę obrazić nikogo tutaj, nic nie chcę e, powiedzieć, że e, <laughs> wychowujecie źle, źle dzieci albo coś takiego. Tylko chodzi mi o jeden aspekt. Co jest dla nas ważniejsze? Czy podobanie się Panu? Czy nasze imiona naprawdę są zapisane w Księdze Żywota, do którego zmierzamy? Czy ważniejsze jest dla nas wszystko inne, a tylko nazywamy się chrześcijanami, tak? Nie chciałbym, abyśmy, kiedy staniemy przed Panem, powiedzieli, nie wiedziałem. A teraz wiemy, tak? Jeżeli Pan jest naszym królem, to wszystko, co robimy, robimy dla Jego chwały.
Tak, amen.
I robimy ze względu na Jego. Czy wychowujemy dzieci, czy chodzimy do pracy, czy jesteśmy z naszymi bliskimi. Jedno powinno przyświecać nam. Ja chcę, aby ci, którzy mnie otaczają, mogli być bliżej Pana. Aby mogli poznać tą radość. Zgodzicie się ze mną, tak? Okej, kochani. Teraz bardzo krótko o chrzcie wodnym, co jest bardzo ważne. Tato, podasz mi wodę? No, dziękuję Ci, wujku. Dobrze mieć wujka na miejscu, nie? Dobrze usługiwać bratu. <clears throat> Dziś o chrzcie wodnym mówi się bardzo powszechnie, że to jest pokropienie wodą. Stosuje się go wśród niemowląt. Tak? Mówi się o nim, że on otwiera drogę zbawienia. Tak, że jeżeli jesteśmy pokropieni, to jesteśmy teraz na drodze zbawienia. I że jesteśmy przyłączeni do Kościoła. Wszystkie te twierdzenia są niebiblijne. Wszystkie. Chrzest baptizo oznacza zanurzenie.
I tak naprawdę w wielkim poleceniu misyjnym Chrystus mówi: idźcie na cały świat i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego, tak? Ale chrzest jest symbolem tego, co się wykonało wcześniej. To jest symbol, tak? Jeżeli przyjmiemy Chrystusa jako Pana naszego, Jezusa Chrystusa, bierzemy chrzest na potwierdzenie tego i przypieczętowanie tak, ja idę za Chrystusem. Chrzest sam w sobie nie daje żadnej mocy. Chrzest jest jedynie zapieczętowaniem i pokazaniem wszystkim, ja jestem z Nim. W Rzymian szóstym rozdziale, czwarty werset. Pogrzebani tedy jesteśmy wraz z Nim przez chrzest w śmierć, abyśmy jak Chrystus wskrzeszony został z martwych przez chwałę Ojca, tak i my nowe życie prowadzili. A więc chrzest jest tak naprawdę symbolem umierania dla grzechu, tak, zanurzania się i zmartwychwstania do nowego życia z Chrystusem. Jest symbolem. Jest e, mm, symbolem tak naprawdę publicznym, ale też w duchowym świecie. Dlatego, tak jak Justynka tu z Krzysiem mówili, bardzo często przed chrztem dzieją się różne rzeczy. Bo szatan nie chce, żebyśmy powiedzieli tak i amen na to, co powiedzieliśmy wcześniej. Dlatego często są jakieś problemy, niedomówienia, bo szatanowi się to nie podoba. Że mówimy, ja będę szedł za Chrystusem. Ale jedno jest pewne. Chrzest przyjmują osoby, które są świadome. Świadomie wierzące. Które potwierdziły i powiedziały, ja będę szedł za Chrystusem i to, to jest niezmienne. I to widzimy w wielu, wielu fragmentach w dziejach apostolskich. W drugim rozdziale, jak czytaliśmy, ósmym rozdziale, dziesiątym rozdziale, szesnastym rozdziale. Może otwórzmy jeden, tak? <laughs> Otwórzmy ósmy, ósmy rozdział. Tu widzimy eunucha.
trzydziesty czwarty werset. Wtedy eunuch odezwał się do Filipa. Filip oczywiście został przeniesiony na to miejsce, rozmawiał z eunuchem, musiał mu powiedzieć o chrzcie. Proszę cię, o kim to prorok mówi? O sobie samym, czy też o kimś innym? A Filip otworzył swoje usta i zwiastował mu dobrą nowinę o Jezusie, począwszy od tego, tego ustępu pisma. A gdy tak jechali drogą, przybyli nad jakąś wodę, a eunuch rzekł, oto woda. Cóż stoi na przeszkodzie, abym został ochrzczony? Filip zaś powiedział mu, jeśli wierzysz z całego serca, to jest bardzo ważne, tak? Widzimy tą kolejność znowu, tak? Jeśli wierzysz z całego serca, yy, możesz. A odpowiadając rzekł, wierzę, że Jezus Chrystus jest Synem Bożym. I kazał zatrzymać wóz, zeszli obaj i tak dalej, i tak dalej. Kochani, ta jedna rzecz. Jeżeli wierzysz z całego serca. Jeżeli, jeżeli wierzymy z całego serca, co to oznacza? Całym naszym umysłem? Ca- całą naszą wolą? Wszystkim tym, co jesteśmy, mówimy, ja chcę podążać za Bogiem. I nie chodzi o to, że nigdy nie popełnimy błędu, tak? Nie zgrzeszymy, tak? Ale chodzi o, o to jedno stwierdzenie, ja chcę, żebyś Ty był na tronie mojego życia. Ja chcę, abyś Ty prowadził moje życie, abyś Ty był tym, który będzie pokazywał mi drogę i ja tą drogą będę szedł. Kochani, dlatego się cieszę, że dzisiaj będziemy mieli tą przyjemność ochrzcić te trzy osoby, które są świadomie wierzący. Miałem z nimi spotkania, a też widzę ich wzrost i, i mnie to cieszy, naprawdę. Ale chciałbym, aby każdy z nas zadał sobie pytanie. Ci, którzy są ochrzczeni. Czy ja dalej wierzę? Czy ja dalej mam pragnienie, aby podobać się Bogu? Czy ja dalej chcę, aby to On prowadził moje życie, żeby to On stał nad, nad wszystkim w moim życiu? Żeby to On decydował, co ja robię każdego dnia. To jest bardzo ważne pytanie. Czy ja po prostu jestem chrześcijaninem, który przychodzi do kościoła? Czy jestem kościołem, który żyje codziennie?
Czy ja okazuję miłość tylko wtedy, kiedy mi się podoba? Czy chcę kochać cały czas? Bo jeżeli pragnienia naszego serca się nie zmieniają albo zmieniają się na wietrze, to trzeba się zastanowić. Czy ja naprawdę oddałem moje życie Panu? Czy ja naprawdę dalej podążam tą drogą? Czy gdzieś nie zboczyłem? Czy gdzieś nie chybiam celu i kiedyś usłyszę, ja Ciebie nie znam. Bo pamiętajmy, kiedyś staniemy przed Nim. Niektórzy wcześniej, niektórzy później. <laughs> Albo wszyscy razem, to zależy. Ale kochani, każdy z nas zda sprawę z tego, co robi. Ja badam swoje serce, mówię, Panie, pokaż mi, pokaż mi, czy gdzieś nie zboczę. I skręćmy tam, gdzie potrzeba. Bo wiecie, to jest bardzo ważne. Bo nie chciałbym na, pod koniec życia usłyszeć, Marek, wiesz co, ja miałem dla ciebie to, to i to i tamto. A ty po prostu wybrałeś inne apetyty w swoim życiu. Ty chociaż nazywałeś się chrześcijaninem, to nim nie byłeś. Kochani, <laughs> wiem, że dzisiaj to trochę mocne słowo, nie? Ale myślę, że bardzo potrzebne dla nas wszystkich. Żeby ponownie rozpalić to, to pragnienie bycia blisko. Boże, pokaż mi. Boże, spraw, abym ja szedł tak, jak Ty tego chcesz, a nie tak, jak ja mi się wydaje. Bo mi może się wydawać wiele rzeczy. Ale On wie lepiej. Więc biorąc pod uwagę to, że codziennie musimy się nawracać, <laughs> wstajmy, kochani, oddajmy Bogu chwałę. Poprośmy, aby, aby On pokazał nam nasz stan naszego serca. Żeby to On nam pokazał, tak? Gdzie jestem, Panie?